Tam się nieźle mieszkało, tak jak mówiłem, ale już zaczęły władze robić naciski, żeby zupełnie zniemczyć tą całą dzielnicę. Mianowicie kierownikiem kwartału ulic był tak zwany Blockleiter. Blockleiter, czyli blokowy, jak to się mówi. On to, to jest też funkcjonariusz partyjny, też chodził w mundurze. Fleischer się nazywał ten blokowy. I jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku była taka akcja germanizacji Polaków, przygotowania do wpisu na, na listę niemiecką D V L. Każdy z tych blokowych musiał się czymś wykazać i stworzyć jakąś grupę Polaków, którzy byliby skłonni wystąpić o, o to obywatelstwo niemieckie. I on, nie konsultując się z moją rodziną, z ojcem, też zaliczył nas do takiej grupy i jesienią czterdziestego pierwszego roku przyjechał do Bydgoszczy Forster, czyli namiestnik Rzeszy, przedstawiciel państwa niemieckiego i jednocześnie Gauleiter, czyli partyjny, najwyższy, najwyższy funkcjonariusz partyjny w prowincji Gdańsk, Prusy Zachodnie. I ten przyjechał i tego dnia właśnie miał spotkać się z tymi wybrańcami, mówię w cudzysłowie, z tymi wybrańcami, którzy zostali wybrani jako kandydaci do przyjęcia do narodu niemieckiego. To, to spotkanie z Forsterem odbyło się w klubie wioślarskim Fritjof. To jest ten B T W, Bydgoskie Towarzystwo Wioślarskie, obecnie Zatoka. Obecnie Zatoka. No, uroczyście podobno, tam ojciec opi- opisywał to, przystrojone flagami hitlerowskimi, swastykami i tak dalej. No i, i kilkaset ludzi tam zapędzono. Ludzie na ogół byli przestraszeni. I, i Forster, wreszcie przyszła kolej na moją rodzinę. Ja też byłem na rękach <laughs> przez mamę niesiony, nic oczywiście już nie, nie pamiętam z tego. Byli przygotowani jakoś, to już tam naradzali się, co mówić, żeby tam za dużo nie mówić. Ale Forster, właśnie Forster, ten przewodniczący tej całej komisji, obok niego siedział taki Löbsack, czyli od spraw rasowych specjalista, zwrócił uwagę na moją babcię, Teklę, i mówi, ta dama mi przypomina panią pułkownikową Smidowicz. No i tutaj <laughs> już nie, nie spodziewali się tak, raczej myśleli, że coś do, do nazwiska Esman się przyczepią. A tutaj to Smidowicz i zaczął ten wątek ciągnąć Forster. A, a babcia mówi, nie, nie, to mój, mój ojciec to był piekarzem we Wrześni, nigdy do stanu wojskowego nie należał, nie mamy związku, tak chciała tam odciągnąć tę sytuację i jakoś tego nazwisko Esma pozostawili w spokoju. I na końcu Forster powiedział, tak, rodzina mi się podoba. No i na, następ, następni już przyszli. No i teraz rodzice bali się, może jakieś dalsze będzie, będą konsekwencje, że może faktycznie Przyjdą, przyjdą jakieś dokumenty, żeby wystąpić z wnioskiem o przystąpienie na, do tego A D V L na niemiecką listę narodowościową, ale nic nie przyszło. Ten Fleischer przechodził tam często, ale nie. I te, na tym ta sprawa się listy zakończyła. No nie dla wszystkich oczywiście tak szczęśliwie, bo wiadomo, jaka sytuacja była w Bydgoszczy. Wielu ludzi pod wpływem nacisków i przymusu ekonomicznego, warunków życia się załamało i podpisywało, czy wstępowało na tą listę, bo to takie nie było podpisywanie, jak w uproszczeniu to się mówi dzisiaj, że tam było podpisywanie. Owszem, był wniosek na wpisanie na listę. Trzeba było pewne warunki formalne było spełnić. No, dlaczego rodzice wzięli na to spotkanie z, z Forsterem? No, szereg to czynników mógł na to wpłynąć. Fakt urodzenia na ziemiach, które należały kiedyś do Rzeszy przed pierwszą wojną światową. Rodzice w Poznaniu się rodzili, zarówno ojciec, jak i mama. Dzieci, że troje dzieci już było. Znajomość niemieckiego, no to też bardzo istotna była, że tam, żeby się popisać przed tymi dygnitarzami hitlerowskimi, że, że takich tutaj przedstawicieli znających język niemiecki.